Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w trzecim odcinku naszej gry w Stellaris z dodatkiem Ancient Relics, gdzie właśnie trwają nasze poszukiwania większej ilości Dakka Dakka. Więc będziemy oczywiście kontynuować rozgrywkę, no i zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. Tutaj tak się zastanowiłem, to będziemy chcieli oczywiście dalej kontynuować naszą ekspansję, żeby jak najwięcej systemów zajmować i przejmować w imieniu Gorka, Morka, jak i Morka i Gorka. Za niedługo skończymy badania nowych technologii, między innymi technologii Coil Gun, czyli drugiego poziomu broni kinetycznej. Będziemy chcieli pewnie za niedługo zainstalować to na naszych okrętach. I będziemy chcieli też stworzyć nowy wariant korwety, która będzie zawierać rakiety, ponieważ przynajmniej rakiety nie mają kary do zadawania obrażeń w pancerz, co niestety w przypadku zwykłej broni kinetycznej występuje. Więc tak to będziemy chcieli zrobić. Do tego dorzucimy sobie dwie tarcze i wrzucimy sobie jeszcze pancerz nanokompozytowy. No i tutaj nazwiemy to, że to jest Bigadaka, po prostu biorąc pod uwagę, jaki rozmiar jest, powiedzmy, tych pocisków, czyli rakiet, czy raczej jaki wybuch robi.
Scientific breakthrough achieved.
Skończyliśmy badać właśnie tą technologię. Teraz weźmiemy sobie jako kolejną rzecz, to będziemy chcieli, możemy tak wziąć w coś, co sprawi, że będziemy iść, czy będziemy poruszyć się szybciej, czyli Red Go Fasta. Możemy pójść w kierunku zasilonych egzoszkieletów i tak to chyba na ten moment zrobimy. Dzięki temu będziemy mieli większe obrażenia, nasze armie będą zadawać, no i będziemy troszeczkę więcej generować sobie surowców. Ogólnie rzecz biorąc, na naszej głównej planecie będziemy musieli za niedługo zbudować coś, co nam zapewni większą ilość amenities i dlatego też zbudujemy świątynię ku czci Gorka i Morka, albo Morka i Gorka. Tutaj na razie nic nie potrzebujemy, tutaj będziemy musieli za niedługo dobudować nowy budynek, bo nam się miejsca pracy tutaj kończą. Więc biorąc pod uwagę, jak tutaj jest z naszymi surowcami, to ja bym na ten moment zainwestował przede wszystkim w
Scientific breakthrough achieved.
większą ilość generatorów energetycznych. Mamy też szybszy przyrost populacji, to jest bardzo dobra dla nas wiadomość. No i w tym momencie jako kolejną rzecz tutaj zainwestujemy, to będzie Ground Defense Planning. Może ogólnie rzecz biorąc pozostałe rzeczy są lepsze, ale tutaj powiedzmy pójdziemy w kierunku może takiego bardziej roleplayowego podejścia. Więc tak, tutaj będziemy teraz kontynuować tutaj naszą eksplorację. Chyba teraz będziemy lecieć tutaj do tego systemu. Jak ten system zbadamy, no to oczywiście będziemy chcieli go też przejąć. Tutaj budujemy właśnie w tym momencie stację, żeby móc przejąć kontrolę właśnie nad systemem Elfior i tutaj jest całkiem możliwe, że będziemy chcieli to zaraz sobie skolonizować, więc jak mówię zaraz, to dlaczego by nie rozpocząć tego od razu.
Construction complete.
I tym razem kolonię nazwiemy sobie po prostu Gorkamorka.
I ogólnie rzecz biorąc, obawiam się, że w trakcie naszej kampanii, jak zacznę potem się zastanawiać, gdzie jest jaka planeta, to się skończy Dzień Dziecka. Tutaj będziemy mieli kolejną planetę do skolonizowania, kolejną planetę pustynną. Tutaj mamy z kolei też pustynną, tutaj mamy jeszcze sawannę, więc tutaj dosyć dużo mamy systemów, które możemy skolonizować, no i może to i lepiej. Tak czy jak ten statek konstrukcyjny tutaj poleci, zobaczmy, gdzie tutaj jest ta energia. Energia jest na słońcu, więc możemy sobie z czystym sumieniem tutaj zbudować stację wydobywczą. I później, tak, tutaj polecimy, tutaj będziemy już gotowi do przejęcia systemu HUF. I w HUF będziemy mieli nawet troszeczkę wartości handlowej do zebrania tutaj z SA093 Q38, a że mamy stację w Tałgawie, no to ona będzie zbierać tutaj systemu HUF, ponieważ tutaj wzięliśmy ten węzeł handlowy, czy tam Trade Hub, jak i tutaj, jak widać, ta fabryka, która tutaj się znajduje na tej planecie, którą znaleźliśmy po osiedleniu się, na ten moment cały czas będzie tutaj działać zgodnie z planami i dzięki czemu tutaj generujemy 5 praktycznie, czy 4,5 jednostek stopów praktycznie za niewielkim kosztem normalnego utrzymania jednostek populacji, więc bardzo, bardzo według mnie dobry biznes.
Construction complete.
Tutaj nie musimy zużywać minerałów do budowy tych stopów.
Construction complete.
Więc tak to wygląda. Na ten moment tak, tutaj cały czas kontynuujemy wydobycie czy badania archeologiczne tutaj na Profon. Mamy już 50% szans, że uda nam się rozwiązać ten rozdział tej tajemnicy, nazwijmy to. Mówiąc szczerze, troszeczkę jak tak myślę sobie o tych archeologicznych, to mi się przypominają trochę, jeśli graliście w Eldritch Horror bodajże, gdzie są te, gdzie to jest taka wersja Arkham Horror, tylko że na cały świat. Można tak mówiąc o prostej, tam są te takie misteria związane z, czy tajemnice właśnie związane z wielkimi przedwiecznymi, tak mi się jakoś to tutaj kojarzy. Trzy surowce w tym momencie są na minusie, ale się tym nie będziemy przejmować. No i możemy w tym momencie wziąć w końcu ostateczną rzecz związaną z ekspansją, dzięki czemu koszt utrzymania naszych baz jest zmniejszony o 20%. I możemy wziąć sobie teraz kolejny, czy pierwszy w ogóle, tak naprawdę perk związany tak zwany z Ascension. No i teraz musimy wybrać tak naprawdę, co byśmy chcieli. Możemy wziąć tak, imperialną prerogatywę, to by zwiększyło naszą wydajność imperialną, czy administracyjną raczej. To jest jedna z rzeczy, bo tak, Interstellar Dominion to jest coś, co możemy rozważyć, bo zapewni nam mniejsze koszty baz kosmicznych i wpływów. Tutaj na pewno Technological Ascendancy to na pewno nie pasuje tam do orków, czy naszych właśnie Dakkadakkarian.
Jedna wizja tak samo mi nie pasuje, konsekracja światów też nie pasuje, mistrzostwo nad naturą też tak nie do końca, Executive Vigor na pewno nie, to też nie. I tak naprawdę tutaj się zastanawiam nad imperialną prerogatywą i nad Interstellar Dominion, więc może na ten moment weźmiemy sobie tak naprawdę... To może niech będzie w takim razie ten Interstellar Dominion, chociaż kurczę, pieczone, ciężko się zdecydować tutaj, które by mi bardziej pasowało, ale weźmiemy sobie Interstellar Dominion. Chyba ostatnio często brałem właśnie ten, zbyt często brałem właśnie sobie tą imperialną prerogatywę, więc w takim razie może sobie na razie tego nie będziemy korzystać. I nasz naukowiec właśnie zdobył Pudrik. To jesteś ty? Tak, Pudrik Den Irider dostał nową ekspertyzę na temat Voidcraft i udało nam się zakończyć tutaj badania nad tą kolonią i dzięki temu dostaliśmy tutaj 50 jeszcze pomniejszych minerałów. No to w takim razie co my będziemy robić? No to chcemy teraz skierować tego naukowca, żeby tutaj badał właśnie to wykopalisko, więc tutaj zobaczymy. Tutaj jest poziom trudności 3, więc będziemy mieli plus 1 jakby przewagi nad poziomem trudności, więc nie powinno być aż tak źle. Tutaj za niedługo jestem ciekawy, jaka to będzie właśnie ta... Czy będą jakieś tutaj rzadkie surowce, bo byłoby fajnie. I tutaj nie mamy rzadkich surowców, ale mamy za to naturalną piękność i z tego powodu zwiększa się tutaj poziom zadowolenia. Więc pewnie będziemy chcieli tutaj się osiedlić. Co prawda nie jest to jakaś duża planeta, ale zawsze to jest coś. Będziemy tutaj obserwować sobie, jak nasze planety pozostałe wyglądają z miejscami pracy. Tutaj mamy 4 wolne miejsca pracy, więc w tym momencie tutaj nie mamy żadnych klerków tak zwanych i nie mamy też żadnych rolników, czy może nie żadnych, tylko jeden rolnik tutaj nie ma, jest wolne miejsce pracy. I mamy nowy kontakt, tutaj jest kolejna fanatyczni militaryści, ale materialiści, więc w tym momencie więc powiemy im, żeby spadali i gdzie oni się znajdują. Oni się znajdują tutaj, więc mamy tutaj już, widzę, że dosyć dużo tych cywilizacji i powiem szczerze, że no, jakoś tak się wylosowało, że dosyć dużo tutaj jest cywilizacji w tym jednym miejscu.
Construction complete.
Gramy na 16 cywilizacji, jeśli dobrze pamiętam, więc no cóż, będziemy musieli tutaj jakoś coś z tym zrobić prędzej czy później pewnie. Na razie tutaj tak. Na razie tak to się prezentuje.
Anomaly found.
Nasz statek kolonizacyjny właśnie zaraz rozpocznie tutaj chyba proces kolonizacji Elfior. Tutaj mamy na razie anomalię, anomaliami się nie będziemy przejmować. Tutaj wyczekujemy tego, tutaj możemy na Gorka Dorka, przepraszam, Gorka Dakka. Już mi się te nazwy mylą, zwłaszcza jak teraz mówię tak w miarę szybko. Zaczynają mi się tutaj mieszać. Teraz musimy pomyśleć, jaki chcielibyśmy tutaj budynek zbudować. Nie ukrywam, że chciałbym chyba przemysł cywilny.
Ponieważ dóbr konsumenckich no niestety nie mamy zbyt dużo. A ponieważ jeszcze nasza rasa, jeśli dobrze pamiętam, wziąłem tą cechę, która sprawia, że... Jak to sobie zobaczymy na naszą populację, tak, zużywają więcej tych dóbr konsumenckich, to niestety dobra konsumenckie będą jedną z naszych większych bolączek.
System survey complete.
Dobrze, więc tak, tutaj mamy to wzięty ten system, więc w takim razie to sobie zbudujemy ten... Weźmiemy sobie w takim razie rozwiniemy tutaj, postawimy stację, przyjmiemy ten system huf. I potem będziemy chcieli tak naprawdę chyba w końcu tą też Tałgawę skolonizować. Czy mnie stać? Stać mnie oczywiście, więc w każdym razie jak tam była Gorkamorka, to w takim razie to będzie Morkagorka. Nie mylić z Mokrą Górką. Więc rozpoczniemy też proces szybkiej kolonizacji Tałgawy. Ogólnie rzecz biorąc, pewnie jest troszeczkę zbyt szybka ta nasza kolonizacja, ten nasz, nazwijmy to, proces ekspansji, no ale też zwykle na ogół się rozwijam raczej powoli, więc tutaj sobie zrobimy takie troszeczkę coś innego, w innym stylu niż zwykle.
Construction complete. Anomaly found.
Tutaj kurczę, powiem, że nawet mnie kusi też
The conquest of a new world has begun.
tak naprawdę za niedługo postawić, czy zbudować nawet kolejny statek naukowy, żeby móc przede wszystkim szybciej eksplorować tutaj, ponieważ będziemy chcieli tak naprawdę właśnie. Wy byliście... Nie, wy byliście... To wy. Wy jesteście pacyfistami, więc ja bym z chęcią was ogłosił rywalem. Nie przepadam za was, delikatnie mówiąc. Z wami mogę się jeszcze do biedy dogadać. Chcą wziąć z nami pakt o nieagresji, ja z tego skorzystam na ten moment. Co prawda może nie jest to do końca w gestii, że tak powiem, czy tak może normalnie nie działają orki, ale na ten moment możemy powiedzieć, że się zgadzamy.
Construction complete.
Chociaż to też zależy od tego, jak byli przedstawiani orkowie w różnych, powiedzmy, grach czy książkach. Czasami właśnie potrafili jakby niby udawać, że się zgadzają, a potem oczywiście próbowali przechytrzyć, ale nie zawsze im to <laughs> wychodziło, to przechytrzenie przeciwnika. Dobra, więc teraz tak. Tutaj mamy, no tak, bo teraz będziemy mieli dosyć dużo planet, do której będziemy emigrować, więc może być dosyć spory problem z naszym przyrostem na głównej planecie.
System survey complete.
Więc to też jest problem właśnie, to jest jeden z tych tak zwanych problemów tego, jeśli szybko dokonujemy ekspansji, ponieważ jeśli mamy dużo tych kolonii, które są na wczesnym etapie, no to w tym momencie niestety one wolniej przyrastają tak naprawdę te kolonie.
Construction complete.
Tutaj sobie zobaczymy, bo one przyrastają tak naprawdę z połową szybkości, ale każda będzie jak gdyby nakładać karę do przyrostu populacji na naszej głównej planecie. Więc to jest coś za coś. Więc w tym momencie tak naprawdę musimy też uważać, żeby nie załamać się pod ciężarem naszej ekspansji. Dobra, więc tak, zaraz będziemy przyjmować Hyrmę.
I w takim razie tak, czyli tutaj będziemy mieli zaraz Taugawę 3, tutaj będziemy mieli za niedługo też, chcieli pewnie skolonizować Huf 3A. Tutaj widzę, że weszli jakieś porozumienia. Ach, macie pakt defensywny. To już mi się mniej podoba, powiem szczerze, z tą konfederacją. Więc w razie czego jakbyśmy chcieli zaatakować na was, to musielibyśmy też walczyć właśnie z tą konfederacją Filral. A oni mają bezpośrednio tutaj kontakt, więc jakbyśmy chcieli dokonać ekspansji, to całkiem możliwe, że niegłupim pomysłem mogłaby być próba ekspansji właśnie tutaj raczej na ten astańskie kosmiczne imperium. I skoro mowa tutaj o astańskim kosmicznym imperium, to wypadałoby troszeczkę rozszerzyć naszą flotę. Czy chcemy rozszerzyć flotę? Tak, rozszerzmy. Co prawda będziemy mieli teraz mało stopów na potencjalny dalszy rozwój i ekspansję naszego tutaj imperium, no ale cóż, niestety nie zawsze można mieć wszystkiego, co się chce. Więc tak, tutaj <clears throat> będziemy mieli Gorkamorkę, tak jak powiedziałem, tutaj w tym systemie Elfior i tutaj będziemy mieli zaraz w Taugawie, już właśnie powoli leci DGM Enlidur.
Construction complete.
A, już pamiętam właśnie też, dlaczego mamy tutaj skrót DGM w przypadku naszej floty i okrętów, no to jest po prostu Dakka, Gork i Mork. Więc tak to się prezentuje. Dobra, tutaj wszystko postępuje zgodnie z planem. No i skończyliśmy pierwszy etap. I będziemy teraz dalej kontynuować tutaj wydobycie. No i tutaj mamy kolejne też miejsce do archeologii, więc to też jest całkiem fajna rzecz.
Scientific breakthrough achieved.
I skończyliśmy badać i będziemy mieli teraz więcej generować kredytów energetycznych z...
Anomaly found.
Tutaj znaleźliśmy nową anomalię i będziemy mieli teraz więcej kredytów energetycznych generowanych przez naszych techników. I teraz musimy wybrać, co byśmy chcieli zainwestować w broń energetyczną. To jest oczywiście, nazwijmy to haram dla nas. Możemy w reaktory fuzyjne i możemy też zainwestować w siatkę energetyczną. Zainwestujemy sobie chyba w takim razie w reaktory. Znaczy, powiem szczerze, że tak, że teraz może po części, tak jak mówiłem o tym w poszukiwaniu Dakka Dakka, to tak sobie teraz przypominam, że tak naprawdę orki w Warhammerze 40 000 tak naprawdę też korzystały z broni energetycznej, bo były tam różne zapgany i inne rzeczy. No ale powiedzmy, że poszedłem tutaj jakby w taki bardziej, nazwijmy to,
System survey complete.
Przy taki może bardziej restrykcyjny styl, no bo tak naprawdę Dakka, samo słowo, no to jest taka troszeczkę onomatopeja, taka trochę w ramach żartu, nie żartu, oznaczająca właśnie dźwięk broni automatycznej, więc czy właśnie, no strzeleckiej i tak dalej. Często się właśnie ludzie nabijają, że jak Dakka, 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 no to jest strzelanie właśnie z karabinu jakiegoś, czy karabinku raczej i tym podobnych rzeczy. W każdym razie tak to <laughs> wygląda, więc pewnie będę żałował w trakcie naszej rozgrywki tutaj, dlaczego postanowiłem odrzucić broń energetyczną, no ale mam nadzieję, że tutaj jakoś to uda się wszystko zrobić. Więc tak, będziemy teraz lecieć tu, więc tutaj, tak jak przewidzieliśmy, tutaj nie ma żadnego połączenia dalej. Potem zaś będziemy lecieć w tą stronę
The conquest of a new world has begun.
i będziemy tutaj oczywiście chcieli jak najszybciej dokonać eksploracji w tą stronę. Potem jakoś tutaj, tutaj i tutaj. No i dobra, taki jest nasz dalszy plan. Czyli tak, to wszystko jest tutaj gotowe. Ty możesz teraz już tam polecieć tak naprawdę, a ty zbudujesz za jego... A, no tak, bo ty już budowałeś tutaj.
Construction complete. System survey complete.
Więc dobra, więc ty na ten moment możesz tak naprawdę tutaj polecieć, zbudować stację i potem sobie wrócisz tutaj. I będziesz tutaj będziesz przygotowany do przejęcia tego systemu. Dobra, więc tutaj weźmiemy sobie zaraz system Ethos. I tutaj mamy, odnaleźliśmy na tej planecie, tutaj sobie aż spauzujemy, kilka przykładów skamielin Baol zostało odzyskane i wydaje się, że tak jak wspominałem to jeszcze na samym początku serii, że Baol byli tym tak zwanym hive mindem, no to nie wiem, to umysł roju, w każdym razie jeden umysł na całość, gdzie miliardy, i to jest ważne też, pamiętajcie, gdziekolwiek, jeśli gdzieś widzicie billions po angielsku, to są nasze miliardy i ich miliard to są nasze biliony, więc to jest też jedna z rzeczy, która niestety często się trafia właśnie w tłumaczeniu, że, znaczy kiedyś tak było częściej, pamiętam jeszcze w jakichś artykułach, jakieś tam głupoty właśnie dziennikarze właśnie tłumaczyli i że no, że w ogóle koszt tego tam samolotu czy czegoś to są po prostu biliony dolarów, co byłoby kompletnie bez sensu. W każdym razie dendrochronologia wskazuje, że pojedyncze organizmy właśnie te Baol potrafiły żyć setki lat i brak jakichkolwiek strukturalnych ruin na Hotram 5A wydaje się być rezultatem tego, jak Baol opierali się głównie na organicznej technologii, od ich statków, budynków do ich biokomputerów i ogólnie rzecz biorąc, jak widać, nie przetrwało próby czasu. Fascynujące. No i będziemy oczywiście dalej kontynuować tutaj sobie nasze wykopaliska tutaj na Hotram. W międzyczasie musimy zacząć brać kolejny tak naprawdę Kolejny musimy zacząć brać drzewko tradycji. Weźmiemy sobie Supremacy głównie z tego powodu, żeby to nam bardziej pasowało. Prosperity, Domination, Harmony, Diplomacy, Discovery, no to są takie najmniej, więc pewnie weźmiemy sobie Supremacy, potem Domination, być może potem Prosperity, potem jakoś Harmonię i potem chyba Discovery i Dyplomację, taki będzie miał w takim kolejności sens największy. Więc tak to będzie się prezentować, tak czy siak dzięki temu mamy więcej, jeszcze większe, nasze armie są jeszcze skuteczniejsze i mamy jeszcze większe obrażenie zadawane przez, czy możemy więcej mieć stacji o dwie. Dobra, tutaj mamy tak, 0 wolnych miejsc pracy, zobaczmy, jak tam z populacją, w ogóle zobaczmy tutaj jak, ach, no tak, to jest wszystko w porządku. Więc tak, możemy tutaj zbudować budynek. Ja bym tutaj jako budynek najchętniej chyba postawił tak naprawdę sektor rolniczy. Zobaczmy, jak tutaj jest z rolnictwem. Tutaj tak naprawdę na tej planecie rolnictwo będzie dosyć wydajne. A mówiąc dosyć wydajne tak naprawdę, bo tutaj mamy chyba najwięcej potencjalnych tak dystryktów rolniczych i tutaj też nie mamy zbytnio pozostałych też tych. Więc tak naprawdę tutaj możemy zainwestować w rzeczy związane powiedzmy z wydobyciem. Może nie będzie tego zbyt dużo, ale zawsze jakoś coś w tym kształcie. Więc ja bym najchętniej teraz może zbudował tak naprawdę kolejny kuźnię stopów, czy właśnie hutę. O, tak, tego słowa mi brakowało.
Construction complete.
Więc tak, ty miałeś budować tutaj te rzeczy, więc tak naprawdę nie. Zrezygnujemy, więc ty od razu polecisz tutaj i będziesz się szykował. Ty zbudujesz te stacje wydobywcze tu i tu. Taki będzie twój plan. Tutaj mamy na razie miejsca wolne pracy, tutaj mamy, będziemy zaraz, zapewnimy sobie dodatkowe miejsca pracy, tutaj będziemy mieli z kolei problem z housingami. Tutaj housingów powiedzmy nie ma większego problemu. I tutaj znaleźliśmy kolejne miejsce gdzieś to archeologiczne. Czyżby to tutaj było? Nie, tu jest, czy ktoś jest w domu? Gdzieś tutaj się pojawiło jakieś miejsce. Ancient Battle Site. No i dobra, gdzie to się znajduje? No nic. Gdzieś tutaj pewnie się pojawiło jakieś nowe miejsce archeologiczne i ja tego nie widzę. No cóż, dziwne. No tak może musi być. Dobra, w każdym razie nasz dalszy proces ekspansji trwa.
Scientific breakthrough achieved.
Znaleźliśmy opuszczoną Dobra, na krawędzi systemu Tinik. Teraz gdzie to się znajduje tak naprawdę? Tutaj widzę, że bardzo fajny system się znajduje. 14, 16 i 18 miejsca do zamieszkania tutaj, więc trzy planety w jednym systemie. To jest całkiem, całkiem fajna planeta. Ach, tutaj się znajduje to. Ty możesz już tutaj wlecieć w razie czego, bo zostało to zeksplorowane. Tutaj będziemy mieli tundrę, że nie będziemy się mogli osiedlić. Za to tutaj jest ta opuszczona brama. Mamy nową technologię do wzięcia. I weźmiemy sobie w takim razie może tak naprawdę... Chyba weźmiemy lepsze wydobycie, tak naprawdę. I to jest też chyba dobry moment, żeby tutaj zakończyć. W każdym razie udało nam się tutaj powstrzymać, powiedzmy,
An anomaly found.
swój sposób ekspansji innych ras tutaj. Nie wiem, jak tutaj to będzie wyglądać u nich, ale tutaj mamy dosyć, dosyć dużo jeszcze do zeksplorowania dla nas. Więc tak, ty budujesz tę stację, budujesz, ty będziesz tutaj przygotowany.
Construction complete.
No i tak będzie chyba plan na nasz następny odcinek. Ja się z wami już tutaj żegnam. Mam nadzieję, że materiał i seria wam się podoba. Ja życzę wam miłego dnia. Dzięki, trzymajcie się. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!